E, oczywiście po uzyskaniu opinii prawnej. Przy czym muszą Państwo jedną rzecz wiedzieć, że komisja rewizyjna, nie ja wymyśliłem termin, komisja rewizyjna odbyła posiedzenie w dniu osiemnastego grudnia, dwudziestego pierwszego grudnia miała posiedzenie Komisja Oświaty, dwudziestego drugiego grudnia miała posiedzenie Komisja Budżetu i Rolnictwa. I tak naprawdę, kiedy mogły być wysłane dokumenty do radnych, jak nie w dzień wigilijny? Bo jeżeli dwudziestego drugiego grudnia posiedzenie Komisji Budżetu i Rolnictwa jeszcze trwa i wnioski z tego posiedzenia muszą być wpisane do projektu budżetu, tak?
Przepraszam, panie wójcie. dwudziestego pierwszego był budżet, a oświatowa dwudziestego drugiego.
No to dwudziestego, to może tak, ale dwudziestego drugiego jeszcze kończyliśmy komisję, tak? Jeszcze do tego dwudziestego drugiego mieliśmy sesję, tak? E, więc e, muszą też Państwo mieć świadomość tego, jak to zostało przygotowane, tak? Terminy ustalania, jeżeli chodzi o komisję, to nie ja wymyślam i nie wskazuję Państwu, e, jeżeli chodzi o, o przewodniczących komisji, to oni sobie sami wymyślają. Więc to jest celowe działanie, bo w tym momencie wiedzą, że jest koniec roku. Dlaczego spotykają się dopiero osiemnastego, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego?
Bo nie mają dokumentów przygotowanych na komisję.
Aha. Rozumiem.
Nie mają. Dostarczane mają albo na komisji dopiero, na komisjach dopiero, albo dzień w,